Tramwaj autonomiczny oznacza, że po raz pierwszy w historii naszego miasta i w historii Polski przejedziemy wraz z klientami, czyli z państwem, tramwajem autonomicznym, czyli bez motorniczego.
Tramwaj jest wyposażony w specjalny układ nawigacyjny, bardzo precyzyjny układ nawigacyjny, który potrafi, no tak jak teraz nawet widzimy, zatrzymać go na przystanku idealnie. No i oczywiście specjalne oprogramowanie komputerowe, które przejmuje rolę motorniczego, czyli można powiedzieć zaprogramowany sterownik, który robi to, co robiłby motorniczy, dzięki czemu ten tramwaj rzeczywiście sam się rozpędza, sam hamuje, reaguje na ograniczenia prędkości, otwiera, zamyka drzwi.
Więc zaczęliśmy w ogóle przygotowania od samego zaprojektowania elektroniki. Następnie były pomiary. Musieliśmy stworzyć symulator, aby móc w ogóle na biurku otworzyć mniej więcej działanie samego tramwaju. To było akurat gdzieś koło września, kiedy zaczynaliśmy ten projekt. Pobieraliśmy wtedy wszystkie parametry, charakterystykę hamowania, charakterystykę przyspieszania przez motorniczego, gdzie zaprogramowaliśmy go w symulatorze i to następnie staraliśmy się odtworzyć już w gotowym urządzeniu. I dodatkowo są właśnie moduły do komunikacji z kanem. Znajduje się też z tyłu u nas tam jeden moduł sterujący, jest to połączenie dwóch nawigacji satelitarnej z nawigacją inercyjną.
Nasz system, nasz projekt jest w fazie pilotażowej. Pokazaliśmy, że jesteśmy w stanie opracować oprogramowanie, które umożliwia rozruch, hamowanie tramwaju, zatrzymywanie na przystankach, uruchamianie sygnałów ostrzegawczych, sterowanie drzwiami. Natomiast system, który ma na celu wykrywanie przeszkód, jest na razie w fazie testowania. Obecnie na, na potrzeby naszych działań cały czas jest osoba, która czuwa mimo wszystko w ukryciu nad przejazdem. Nie ma jej w kabinie motorniczego, ale jest w stanie zatrzymać pojazd, nie tylko ta osoba, ale również osoby, które sterują oprogramowaniem.
Jak wrażenia z tego przejazdu?
Bardzo pozytywne, jestem zadowolony. Myślę, że to jest bardzo fajny pomysł i aby się rozwijał, żeby to wkraczało w naszą komunikację, żeby to rozwijać na, na całe miasto nawet.
No i ogólnie jesteśmy troszeczkę w szoku, <laughs> więc, więc na razie fajnie.
Wsparcie systemu myślę, że wspomoże motorniczych w sytuacjach takich ciężkich na trasie, więc ten pomysł jest naprawdę genialny.
Sądzę, że już w najbliższych przetargach, jeżeli ten system będzie tak się rozwijał jak dotychczas, w najbliższych przetargach jako Kraków będziemy zgłaszać go jako obowiązkowy system do wyposażenia i tak jak podkreślam, jako wsparcie naszych motorniczych. A z biegiem lat na pewno przejmie on funkcję już dominującą w zakresie kontroli i bezpieczeństwa jazdy.